U mnie jest taka sytuacja, że zakwitła Hygrophila corymbosa. Dzień dobry, dobry wieczór, witam na kanale Big Fish. Dzisiaj siódmego stycznia dwa tysiące siedemnastego, a więc wyczekiwane, przynajmniej przez niektórych, losowanie combo. Zanim jednak dojdzie do losowania combo, to chciałem Wam opowiedzieć parę słów na temat tego oto roślinniaka. Akwarium ekspozycyjne stoi sobie w firmie Argus. Jest to OptiWhite sto dwadzieścia osiem litrów, osiemdziesiąt na czterdzieści na czterdzieści. Jest postawione na wodzie R O, na podłożu Argus, Argus Aquasand, mm, ale też na ziemi ogrodowej, o czym miałem nie mówić. Eheim trzysta pięćdziesiąt, bardzo duży nadmiarowy kubeł, a także ciekawe nawożenie C O dwa, azot, żelazo i karbo. I więcej żadne inne nawozy nie są tutaj podawane, tylko rybie siuśki. Obsada ryb dość duża, jak widzicie, ale sama, sama drobnica. I o tym akwarium to chwilowo tyle. Teraz chciałem jeszcze powiedzieć parę słów o konkursie. Konkurs cieszył się ogromnym zainteresowaniem i to po prostu trochę mnie zaszokowało. Do konkursu zgłosiło się osiemdziesiąt pięć osób i trzy osoby jeszcze dodatkowo chciały się zgłosić, ale niestety nie miały Facebooka i bardzo ubolewam nad tym, ale będę miał dla nich bonus. Oczywiście bardzo duże podziękowania dla firmy Argus za ufundowanie combo. Bardzo, bardzo dziękujemy i przechodzimy do samego losowania. Tutaj filmuję komputer, na którym wyświetlona jest lista osób, które zgłosiły się do konkursu w komentarzach. A teraz przechodzimy na stronę losowe kropka p l, gdzie do, komputer dokona losowania. Wpisujemy ilość liczb, to jest jedna, i liczby od jeden do osiemdziesiąt pięć. Każdy z uczestników ma swój numer na liście i uwaga, uwaga, titiri, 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 losujemy.
The winner is numer pięćdziesiąt sześć, jakby powiedział znany redaktor kulinarny. A numer pięćdziesiąt sześć na tej liście to Jacek Zawadzki. Brawo, brawo Jacku, brawo, gratuluję. Nagrodę prześlemy pocztą. Bardzo proszę tylko, żebyś dał znać, na jaki adres. To znakomicie ułatwi nam robotę. Jeszcze raz podziękowania dla firmy Argus i zapraszamy na stronę a a d g kropka p l. Dla wszystkich z Was, którzy nie wygraliście w tym konkursie, mam dobrą wiadomość. Do końca stycznia od firmy Argus dziesięć procent zniżki na zakup combo. Nie ma za co. Naprawdę nie ma za co. Słuchajcie, ci z Was, którzy napisali w komentarzach, wziąłbym udział, wzięłabym udział w konkursie, ale nie mam Facebooka. Napiszcie wiadomość prywatną na YouTubie, prześlemy Wam po buteleczce Carbo. A teraz jeszcze kilka słów o tej sto dwudziestce ósemce. Jak widać, bardzo ładnie wybarwione są rośliny czerwone. Właściwie no, chyba nie ma tutaj rośliny, która jest w kiepskiej kondycji, a przynajmniej nie, nie, nie zauważyłem takowej. Akwarium, tak jak Wam mówiłem wcześniej, niezbyt mi się podobało, a teraz no, robi bardzo, bardzo dobre wrażenie. I no, no nie mam się do czego doczepić tak naprawdę. Nie ma glonów, jest wszystko ok, a sposób prowadzenia jest taki no, nie, nie do końca po mojemu. Ale ilu akwarystów, tyle sposobów. Jak widać, blyksa wybortowiona tak fajnie, co przy dobrym oświetleniu bardzo często się zdarza. Rotala Wallichii też piękne kolory ma. Tam z tyłu sobie dwa pędy bakopy wyłażą na zewnątrz. No i kochani, no, akwarium jest oświetlone lampą Nautilus Wing osiemdziesiąt. Jest to lampa skonstruowana przeze mnie na bazie diod S M T, na bazie tak zwanych sztywnych pasków. I jak widać na załączonym obrazku działa.
To jest dzień, początek dnia. Nie widać jeszcze bąblowania roślin, ale wieczorem to bąblowanie przebiega dość gwałtownie i przyrosty są bardzo ładne. Tutaj zastosowano trzy rodzaje diod. Są to diody sześć i pół tysiąca kelwinów, osiem i pół tysiąca kelwinów i pasmo Grow, czyli diody czerwone i niebieskie w proporcji dwa do jednego, czyli dwie diody czerwone, jedna dioda niebieska. Tutaj widzimy zmiany barw osiem i pół, sześć i pół, a teraz będziemy mieli właśnie pasmo Grow. I na koniec e, wszystkie pasma naraz, tak jak było oświetlone akwarium w ciągu całego filmu. Na koniec jeszcze taki fajny patent, spuszczanie wody przez siatkę. Pierwszy raz w życiu to widziałem, dlatego sfilmowałem. Mi się czasem zdarza, że jakaś rybka zostanie zassana do wężyka, niestety. Kochani, dziękuję bardzo za oglądanie. Jeszcze raz wszystkim uczestnikom bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za udział w konkursie. Nie martwcie się, będą następne, obiecuję. Chciałem Wam powiedzieć, że odpowiadam na wszystkie wiadomości, nie odpowiadam tylko na zaczepki. Zapraszam do komentarzy, zapraszam do subskrypcji, bądźcie na bieżąco. Następny odcinek już za tydzień. Mateusz, rośliny w drodze. Wysyłam rośliny w poniedziałek. Pozdrowienia, do zobaczenia, cześć.